Dobre ubezpieczenie typu następstw nieszczęśliwych wypadków oferowane w szkołach to jest dobry produkt ubezpieczeniowy. Tylko właśnie kluczem jest to, żeby ustalić warunki tego ubezpieczenia. To jest ubezpieczenie dobrowolne. W jego wyniku, jeżeli dojdzie do jakiegoś nieszczęśliwego wypadku, zazwyczaj związanego z obecnością dziecka w szkole, ale nie zawsze, czasami są to szersze zakresy ubezpieczenia, wówczas możemy otrzymać pieniądze, odszkodowanie. Przed zawarciem takiego ubezpieczenia warto zapytać się chociażby w szkole, jakie są jego warunki. Można poprosić o przekazanie chociażby informacji uzyskanych od agenta ubezpieczeniowego. On albo w takim dużym skrócie przedstawi, od czego to ubezpieczenie jest, a być może nawet przedstawi dokładne warunki. Z tej książeczki ubezpieczeniowej można wyczytać pewne ważne informacje. Chociażby właśnie kiedy możemy liczyć na wypłatę pieniędzy i mniej więcej w jakiej wysokości. Z reguły w związku z tym, że jest to ubezpieczenie tak zwane szkolne, no to ono obejmuje wypłatę pieniędzy w sytuacji pewnych wypadków, nieszczęśliwych wypadków, do których dojdzie w związku z obecnością dziecka w szkole. Poślizgnięcia się, nawet bójki pomiędzy uczniami, złamania ręki, tak w sytuacji, gdy ktoś gra w koszykówkę na hali sportowej szkolnej. To są takie najbardziej standardowe sytuacje. Taki całkowity zakres danego ubezpieczenia zależy już od jego rodzaju, bo mogą zdarzyć się ubezpieczenia, które obejmują swoim zakresem również inne sytuacje, na przykład wyjazdy na szkolne wycieczki albo na przykład wyjazdy na kolonie. No i to jest pierwsza rzecz, którą warto się dowiedzieć, czy na przykład właśnie zakres jest ograniczony, dotyczy tylko sytuacji, gdy dziecko przebywa w szkole, czy też jest to zakres szerszy, również w sytuacji, gdy dziecko przebywa poza szkołą. I to jest pierwsza kwestia. Po drugie było, prawda, jak wysoka jest suma ubezpieczenia, a po trzecie, w jaki sposób, jaki procent tej sumy ubezpieczenia należy się jako odszkodowanie. Rodzice są świadomi takich ubezpieczeń, aczkolwiek ta świadomość powinna być moim zdaniem jeszcze wyższa.